Smak uświęca środki.
Czy to możliwe, że lekarze chorują rzadziej? Przecież codziennie mają kontakt z chorymi.
Wszyscy jesteśmy narażeni na infekcje, ale możemy się przed nimi bronić. Znany wszystkim rutinoskorbin zapobiega przeziębieniom i grypie, skraca czas choroby i łagodzi jej objawy. Często przypominam moim pacjentom o rutinoskorbinie. Jest dostępny w każdej aptece, bez recepty. Rutinoskorbin. Bywaj zdrów!
Każdego dnia potrzebujesz ochrony. Pełne poczucie bezpieczeństwa może dać tylko ubezpieczenie. Zadzwoń do nas. Nasz przedstawiciel zaproponuje Ci pakiet ubezpieczeń Hestia 7. Pełną ochronę Ciebie, Twojej rodziny i majątku. A jeśli będziesz potrzebował pomocy, przez całą dobę jesteśmy do Twojej dyspozycji. 0801 107 107. Hestia Insurance. Ubezpieczenia majątkowe.
Dezodorant Nivea daje mi pewność i skuteczną ochronę przez cały dzień, a dzięki zawartości alantoiny łagodnie pielęgnuje moją skórę.
Ja również potrzebuję niezawodnej ochrony, dlatego używam dezodorantu Nivea dla mężczyzn, który przez wiele godzin gwarantuje mi pewność i uczucie świeżości. Dezodorant Nivea, skuteczna ochrona i delikatna pielęgnacja, również w sztyfcie i w kulce.
Gdzie oni są? Co może być ważniejsze od narady przed meczem?
Nie idziesz nigdzie przez chwilę? Nie pozwól, by dopadł cię głód. Weź Snickersa. Głodny? Na co czekasz?
Przerzucam się na szachy.
Wydaje się, że jest.
Zapchany zlew bywa wyzwaniem dla ludzkiej pomysłowości. Przed użyciem tradycyjnego środka trzeba pozbyć się stojącej wody. Szkoda życia. Nowy Tiret Professional do udrażniania rur ma postać żelu. Dlatego nie krystalizuje się na dnie zlewu, łatwo dociera do zatorów nawet przez stojącą wodę i usuwa je, skutecznie rozwiązując problem. A tradycyjne metody? Jest dla nich jedno miejsce. Tiret Professional odetka wszystko i wszędzie.